Halo, witam! Sims Historie dzisiaj. Dobra, zaraz szósta, więc będziecie wstawać, moi drodzy. On jest brudny, jakby wszystko jest brudne. Dokładnie, to weź wyczyść. Weź się tutaj, skorzystaj z toalety. Psa wyczyścimy zaraz. Piesu, bo ty, aha, odpręż się. Nie no, bo ty towarzystwo masz słabe. Zaraz ogarniemy ci to towarzystwo. Ogarniemy się do tego konkursu całego. No i zobaczymy, jak nam pójdzie w takim razie. Ciapek, jesteś gotowy na zawody? Ruszajmy! No nie, nie jest gotowy, bo towarzystwo obydwoje macie zjechane. Weź go jakoś dopieść, jakiś pogłasz, daj przysmak. Dokładnie, bo on ma towarzystwo zjechane, tak samo jak ty zresztą, więc no podnieśmy wam trochę to, to, to towarzystwo czy coś. Weź tam pogłasz, dopieść więcej różnych rzeczy. Bądźcie bardziej szczęśliwi. Znaczy pies ma być bardziej szczęśliwy od ciebie, to jest ważniejsze. Dopieść jeszcze raz, pogłasz po brzuchu, o, świetnie. I teraz mamy iść. Dobrze, wróć do psiego parku. Dobrze, idziemy. Pieskowa łąka, ojejku! Gdzie ta pieskowa łąka? Pokaż mi pies, pies, pieskowa łąka. O Jezu, a to potężnie. Dobra, zostaw to gotowanie, idziemy na pieskową łąkę. My będziemy podbijać świat teraz. O Jezu, cutscenka, dzień dobry. Tutaj zawody są robione. Rozdział jedenasty, finał zawodów. O Boże, ale kręcią. Tralala, uuu, jeee, o. Złoty hydrant. Tam jest stolik, ale muzyka się w ogóle zacięła. Tam jest stolik recepcyjny, ciapek, zacznijmy pokaz. O, teraz leci dalszy ciąg muzyki. Nie no, super, ale w ogóle jakie oni trybuny strzelili! Kurde! <laughs> Ho! No, myślę, że, że wiecie co, że chyba zakończymy sobie w tym odcinku ten, ten, tę serię, że po prostu zrobię dłuższy odcinek. O właśnie, pani Gwizdek, zawody zaraz się rozpoczną, wystąpi pani jako druga. Okej, więc na razie proszę zająć miejsce siedzące. Że, że dzisiaj to zakończymy, żeby wiedzieć wszystko, co i jak i tak dalej, ale kurde, <laughs> kurde, cieszę się. Znaczy cieszę się, że wreszcie zaczęła się robić taka akcja, że jestem ciekawa, co jest dalej. I tu jest cała trasa, o, proszę bardzo. E, czy my jesteśmy na sto wytresowani? Tak, jesteśmy na sto wytresowani. Dobra, na razie zostaw ciapka, usiądź sobie, patrz z dołu, bo z dołu więcej widać. Szarek kanister, okej. Cieszę się, tylko że myślałam, że tylko dwa psy się do finału tutaj dostają. Biegnie se piesu, super punkty zdobywa, ale fajnie, świetnie sobie poradził, dziękuję. Dobrze, ciapek, pozostaniemy w grze tylko wtedy, gdy zdobędziemy najwięcej punktów. Aha, więcej punktów niż poprzedni treser, tysiąc dwieście czternaście. Możemy być lepsi, prawda, piesku? Ty jesteś głodna w ogóle, nie byłaś przygotowana na to, że może chciałabyś coś zjeść. Co to i to je? W ogóle zajebiste te to i to je. Dlaczego czegoś takiego nie ma w normalnych Simsach? A jest to jakieś żarcie? Ktoś przewidział? Nie. No trudno. Dobra. E, super. Dalmatyńczyk. E, czy, czy ja mogę?
A nie mogę, bo wita mnie. O Jezu, moja najlepsza przyjaciółka przyszła popatrzeć. Hej, Alicja! Amanda, co ty tu robisz? Oczywiście przyszłam kibicować mojej najlepszej przyjaciółce. Dziękuję, Amando, bardzo mi się przyda wsparcie moralne. Żaden problem, wiem, że dasz sobie rację. Alicjo, tfu, dasz sobie radę, Alicjo. Gdzie jest Tomek? Czy Tomek przyjdzie? Wiesz co, Alicja, zadaję sobie dokładnie to samo pytanie, bo jakby, tfu, Amanda, Amanda, Alicja, ee, mylicie mi się. O, Diana. Nie jestem pewna, Amando, chciałabym, żeby tu był, ale nie udało mi się go... No, no cześć. Cześć, stoisz, czekasz na kwestię dialogowej. I pewnie nigdy ci się nie uda, moja droga. Diano, nie przypominam sobie, żebym zapraszała cię do tej rozmowy. Chciałam cię tylko poinformować, moja droga, że dopóki ja jestem w pobliżu, nie znajdziesz domu w tym mieście. I nie będziemy musieli na to długo czekać. Okej. A to Amanda, czyż nie? Biały domek w zaułku. No cóż, moja droga, przynajmniej Alicja nie będzie sama, gdy Złotko i ja wygramy te zawody i wyburzymy jej dom. A co to miało znaczyć? O, uu, tak, lecisz, mała. To znaczy, skarbie, że firma, do której należy hipoteka za dom, jest własnością niżej podpisanej. Co? Sugeruję zatem, żebyś zaczęła szukać agenta sprzedaży. Niestety obawiam się, że tu nie znajdziesz nic dostępnego. Spróbuj może w Bitowie. Tak czy inaczej chciałabym móc zostać i pogawędzić mojej drogi, ale muszę spytać sędziego, co słychać u jego rodziny, co? Życzę powodzenia. Jezu, w ogóle stara, co całe miasto wokół siebie w palec zakleła. Dobra, bo ja tu fabułę chcę robić. Co za jędza, założył się, że w tej chwili przekupuje sędziego. Albo go szantażuje. O, policja! Proszę o uwagę, Alicjo Gwizdek, proszę skierować się na pozycję startową. Ale policja przyszła! Co, to, to nie możemy policję poprosić, żeby, żeby coś zrobiła? Kurczę, <laughs> halo, z przekupywaniem sędziego? Okej, Amando, muszę iść. Oki to pa, żegnam cię. Będę ci kibicować. Dziękuję. Czy, czy ja mogę ustawić psa na pozycji startowej? Halo, podejdź tutaj. Aha, na sędzim mam kliknąć. Gdzie jest sędzia? Tu jest start, okej. Zacznij pokaz. Ustaw zwierzaka ciapek. Dobrze. <laughs> Pomyliłam, sorry, stanęłam na mecie. Ustaw ciapek, ciapek, chodź. Naprzód. Dawaj, raz, dwa. Biegiem. Przestań szczekać teraz. To nie jest czas na szczekanie, ciapek. Te, teraz to my tutaj robimy super pokazowe sztuczki. Ja wiem, że jesteś zajebistym pieskiem i umiesz wszystko. Dobrze, super. Alicja jeszcze nauczyła się tajemnej sztuki teleportacyjnej, więc to też nam pomoże. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, dokładnie. Ona się, ona sunie. Ona sunie, ona się teleportuje, więc będzie dobrze. Proszę bardzo. I, i co? I z, zako- zakończ pokaz. Super. Jej! Uhuhu, teraz krótka przerwa. Och, ciapek, spisałeś się wspaniale, nadal jesteśmy w zawodach. Usiądźmy przy Amandzie. O co ze mną gadasz, co? Co, co ty chcesz ode mnie? Bardzo imponujące, młoda damo. Jestem pewna, że pieniądze wydane na zakup kaset z treningami nie poszły na marne. A teraz popatrz, jak prawdziwy pies pokonuje ten tor. Ja czekam, aż prawdziwy pies wywali się na głupią mordę. W ogóle jest późno, jestem głodna.
<laughs> Wspaniała robota, dziewczyno. Diana musi wykonać jakąś niesamowitą sztuczkę, jeżeli zamierza pobić twój wynik. Prawdziwa sztuczka jest tutaj. Nazywa się Przekupuje sędziego. I, i co? O, przyszedł pies, Złotko. Dobrze, Złotko. I, czy, czy możesz zacząć robić rzeczy? O. Panie i panowie, następna trzykrotna czempionka Stralalala e, prowadzi... O! Cutscenka. O Boże. Wywal się, proszę cię. O nie, tylko nie to. To są, to są te sztuczki, tak? Amanda? Takalu? <laughs> Widzisz za mnie? Znasz jakieś dobre firmy do przeprowadzek? O nie. O nie, tylko nie to. Obawiam się, że nie. Jezu, co robi ten pies? What the fuck? <laughs> Jakieś dzikie rzeczy robi ten pies. A co, co zrobisz na huśtawce? A tutaj, aha, tu po prostu przebiegniesz. A to co zrobisz? Jakaś... O Jezu, no znowu animacja. Jej, ale wspaniała. Super pies. Wywal się. <gasps> Tak! Tak! Wywaliła się! Ten głos publiczności. O nie! Złotko upadła, pani i panowie, to niespotykane. Diana zostaje zdyskwalifikowana. <laughs> Tralala, to oznacza, że tegorocznym czempionem zawodów jest Ciapek. Ale to jest głupie zakończenie. Alicja, zwyciężyłaś. Zwyciężyłaś, iść do sędziego. Pies nas strollował. Jezu dro... Ale to jest w ogóle... Dlaczego? Nie wiem. Laska normalnie jak budowała postać swoją w er pe gie, to wydała wszystkie punkty w szczęście, nie? Żadnej, żadna inteligencja, żadne jakieś tam super, super perki. Nie, wszystko w szczęście w ogóle wydała. Ja sędziego szukam. No to, to nie jest sędzi? Elegant? O, aha, trzeba było podejść. Gratulacje, panno Gwizdek, jesteś nową czempionką to trofeum. Super, nie no, wspaniale. Dzięki za, za moje pieniądze i za trofeum. To jest, warto było. Chwileczkę ktoś majstrował przy tej przeszkodzie, założył się, że ta dziewucha popsuła ją, żeby odebrać mi zwycięstwo. O, bagiety jadą, patrzcie, łeło, łeło. <laughs> Są i one, są bagiety. Żądam, by powołano komisję śledczą. O, leci. Tomek! Tomek! <laughs> Nie będzie żadnej komisji, pani Skówko. Tomek, dlatego cię nie było, bo wzywałeś bagiety. Leci, leci bagieta. Diano Skówko, jest pani aresztowana pod zarzutem wymuszenia spisku, defraudacji pieniężnej i porwania psa. To absurd, te oskarżenia są całkowicie bezpodstawne. Jezu, jak się kłóci tam, jak się wykłóca, o nie. Nie zupełnie, Diano, Rysiek wygadał się i zdradził nam wszystkie twoje sprawki. Świetnie. Wspaniały Rysiek. Ja myślałam, że to Bartek zrobi. Idziemy, pani Skówko, będzie pani miała mnóstwo czasu, by pomyśleć o tych zarzutach w więzieniu.
Bierzcie ją, o, z, z, dzięki trybuny, dziękuję za ten aplauz wspaniały. O, skuwają ją, leci, leci ostro. Tomek, myślałam, że przepadłeś na dobre. Ty nawet nie zadzwoniłaś do niego. Jezu, ta Alicja pokornie stojąca za nimi. A potem, gdy pobiłeś się z Ryśkiem, pomyślałam, że stało się coś strasznego. Gdzie byłeś? Wiesz, że naprawdę wystarczyło zadzwonić i się zainteresować nim. Przeprowadziłem się do matki, gdy Diana mnie wyrzuciła, ale potem zrozumiałem, że nie mogę cię zostawić, nie pomagając w pokonaniu tej jędzy. Tomek, jesteś za dobry. Tamtej nocy zobaczyłem Ryśka, który węszył w pobliżu twojego domu. Wiedziałem, że planuje coś złego. Gdy w końcu śledząc Ryśka odnalazłem ich kryjówkę, zrozumiałem, że muszę go odciągnąć od ciebie i Ciapka. Bardzo ci dziękuję. Myślałam, że gniewasz się na mnie i że straciłam na zawsze mojego najlepszego przyjaciela. Cieszę się, że jesteś tu, by dzielić z nami tę radość. Jezu, Alicja! Za żadne skarby nie chciałem tego pominąć, Alicjo. Nigdy mnie nie stracisz. Jezu, chociaż, chociaż ty przynajmniej romansowo dalej w to idziesz, a ona, nie, najlepszy przyjaciel. Twoja najlepsza przyjaciółka stoi za plecami. Ja to, nie, no mój najlepszy przyjacielu w ogóle. Muszę już lecieć, mam ważne sprawy do załatwienia w domu. Zadzwoń do mnie jutro, to pogadamy, dobrze? Jezus, ty też znikasz po prostu. Pojawia się, Tomek, pojawiam się i znikam. Wspaniała robota, Alicjo. O nie, wspaniała robota, Ciapek. Co zamierzasz zrobić z tymi wszystkimi simoleonami? Cóż, muszę spłacić dom, ale nie jestem pewna, co zrobię z resztą. Ciapek, masz jakieś pomysły? Lepiej wrócę do domu, Amando, bardzo ci dziękuję za twoją pomoc. Naprawdę to doceniam. Wpadnij za niedługo, okej? Pewnie, że wpadnę. Do widzenia, Alicjo, do widzenia, Ciapek. Wracajmy do domu, tralalala, wracajmy do domu. Dom, widzimy się w domu. Chodź, Ciapek, jedziemy do domu. Witamy w domu. Czy to jest cutscena jakaś znowu? A nie, jest, jest to. Nie mogę zaprzeczyć, że byłam dość poddenerwowana, idąc na finał zawodów, ale na miejscu była Amanda, która kibicowała mnie i Ciapkowi. Diana przegrała, ponieważ jej pies pogubił się na jednej z przeszkód. Pies, fu, Ciapek i ja zostaliśmy ogłoszeni zwycięzcami. Diana usiłowała przekonać sędziów, że manipulowałam przy przeszkodzie, ale pojawił się Tomek w towarzystwie policjantów, którzy aresztowali ją za porwanie Ciapka, między innymi. Miło było zobaczyć, że wreszcie odpowie za swoje uczynki. Tomek musiał zaraz potem znikać, ale chciałabym go wkrótce zobaczyć. Czy on jest jakimś superbohaterem, że on tak co chwila znika, pojawia się i znika i, i nie ma go, bo pojawia się i znika i tak dalej? To, to tak, tak wygląda trochę. On nie może nam zdradzić swojej tajemnej tożsamości superbohatera, dlatego pojawia się i znika. Dobra, Ciapek, ogarnijmy się trochę, chodźmy spać, bo jest późno. Zjemy już rano, znaczy, chociaż nie, to jest zepsute. Weź, weź, weź to wy, wyrzuć i idź spać. I zobaczymy się rano. I rano będzie rozdział dwunasty, tak strzelam, czyli tak strzelam, że chyba ostatni. W ogóle super zawody, nie? Takie, takie szybkie zawody, takie nie, nie za <laughs> Takie, które sprawiły, że bardzo, bardzo szybko wygrywamy i bardzo, bardzo, bardzo nieklimatycznie dodatkowo. Szczenięca miłość, ojej. Rozdział dwunasty, przyjmuję paczkę, dziękuję. Co, co to jest w ogóle? Muszę zaprosić moich przyjaciół, by okazać im wdzięczność za ich pomoc. Zadzwonił do Amandy i zaproszę ją. Dziękuję, że pomyślałaś o Amandzie chociaż, ale dlaczego znowu nie myślisz o Tomku? Domyślam się, że pomyślisz o nim w następnej kolejności, ale Jezu, jesteś okropna, że, że, że nie myślisz o nim. Co ty dostałaś w ogóle? No jest tu złoty hydrant, okej, mogę sobie postawić. Jest Buda, wiejski domek, o Jezus, a to jakiś pięciogwiazdkowy lokal? O Jezu, ona jest podgrzewana chyba, jakaś taka turbo Buda. Dobrze, niech, niech piesio tu, tu będzie. Sobie miał tę budę w takim razie. Niech sobie stoi Buda, jak będzie chciał piesu, to tam pójdzie i będzie sobie spał. Dobra, zadzwoń Sim, zaproś Amandę w takim razie. Cześć Amanda, zaproś solo. To miło, przebiorę się, zaraz przyjdę. Dobrze. Na poczęstunek, aha, o nie, nie mogę zapomnieć o Tomku. Tyle razy zapomniałaś o nim, a teraz nagle, o nie. Bez jego pomocy nie miałabym już domu, zadzwonię do niego i jego też zaproszę. Nie no, super, że ci to przyszło do głowy, żeby zaprosić Tomka też. Nie no, fajnie, zaproś. Witaj, zawsze miło cię widzieć. Tomek, ale super. Oddaj na makulaturę gazetę, gazetę. Super, cieszę się. Od, z Luśką przyszedłeś, okej. Muszę nakarmić moich przyjaciół. <laughs> Co? Dobrze rozumiem, mam coś podać. Podaj śniadanie, podam wam naleśniki. Mam nadzieję, że nie spowoduje pożaru przy tym, bo może płatki byłyby lepsze. O, wy się zaprzyjaźniliście, a to też jest słodkie. Dobra, macie tutaj żarcie, proszę, naleśniki możemy sobie jeść. Bawić się ze szczeniakiem. Jakim szczeniakiem? Jakie szczenięta? Gdzie wy macie szczenięta? Słucham? Te trzy nowe... Ha, halo? Luśka, to była bardzo ekspresowa ciąża, powiem ci, jeżeli zaszłaś w ciążę teraz, chyba że ty zaszłaś w ciążę wcześniej. Jezu Chryste. Zróbmy najbardziej stereotypowe psie imiona, czyli Sara Azor Max, bo, bo to jest Alicja i myślę, że, że ona by nazwała najbardziej stereotypowe. Jezu drogi, w ogóle turbo słodkie, ale ty, ty w pięć minut zaszłaś w ciążę po to, żeby od razu urodzić. Maksik, chodź tu. Baw się z, z Maksik. A, ha, halo? A ty się odkochałeś. Czemu się we mnie odkochałeś? Bo co, bo poszłam się bawić z Maksikiem? O Jezu, już? Koniec? Ciapek i ja jesteśmy wielkimi szczęściarzami, mając tak wspaniałych przyjaciół jak Amanda i Tomasz. Wspaniale było także zaprzyjaźnić się z Olgierdem. Może to miasto należy do Diany, ale przynajmniej ten dom jest mój. To dobrze, bo będzie nam potrzebny ogródek dla szczeniaków. Ciapek jest nie tylko czempionem, jest także tatusiem. <laughs> O Jezus.
Nie no, słodko, cieszę się, ale to, czemu one są białe? One są w oryginale czarne tutaj. Czy to koniec historii? Czemu, czemu Tomek w ogóle się odkochał? Ej, bez kitu. Gratulacje, udało ci się dotrzeć do końca historii Alicji. Od tego momentu życie Alicji i Ciapka jest tylko w twoich rękach. Możesz teraz włączyć podgląd do otoczenia. Czy, czy, czyli historia miłości Tomka i Alicji nie zostanie rozwiązana. Czyli ona naprawdę go sfriendzonowała. Halo, no co mnie przenosisz? Ja tu mówię teraz. Czyli ona sfriendzonowała typa, przez którego w ogóle udało nam się pokonać Dianę. Jezu, Alicja, po prostu... <laughs> Boże, Alicja, ale ty jesteś okropna. I on się faktycznie odkochał, on stracił crusha na niej, on sobie zdał sprawę z tego, że oni nie będą razem. <laughs> No dobra, kochani, bardzo dziękuję wam za oglądanie tej cudownej serii wspaniałej, która miała kilka zwrotów akcji, kilka rzeczy, które jednak faktycznie mnie zaskoczyły. Mam nadzieję, że wam się podobało mimo wszystko. Dajcie znać koniecznie, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeżeli nie subujecie jeszcze tego kanału. Bardzo wam dziękuję za wszystko. Halo, żegnam i widzimy się w następnych. To pa!